Targowisko w Nowym Przybojewie ruszyło pierwszego maja. Na razie targowisko jest bezpłatne, natomiast dniem trzynastego maja wchodzą opłaty. Na podstawie uchwały Rady Gminy stawki nie zostały zmienione. Zostały na tym samym poziomie jak w ubiegłym roku, czyli w roku dwa tysiące osiemnastym.
Dzienna stawka opłaty targowej na targowisku gminnym położonym w Nowym Przybojewie wynosi: handel z ręki kosza pięć złotych, ze straganu, stołu, z ziemi, z wózka, roweru dwadzieścia złotych, samochodu ciężarowego o ładowności do trzech i pół tony, ciągnika rolniczego z jedną przyczepą, samochodu osobowego, samochodu osobowego z przyczepą, artykułów rolnych, owoców i warzyw, artykułów przemysłowych i innych z jednego wydzielonego miejsca na targowisku wynosi trzydzieści złotych, samochodu ciężarowego o ładowności powyżej trzech i pół tony sto złotych.
Wszystkie kasy będą czynne od godziny siódmej rano do dwudziestej drugiej. W porze nocnej będzie k-, czynna kasa numer jeden. Jednym z udogodnień tutaj na targowisku będą prysznice, które będą czynne całodobowo i oprócz tego będzie można tutaj dobrze zjeść i wypić coś zimnego w gorący dzień. Do trzynastego maja każdy producent będzie mógł korzystać bezpłatnie z wjazdu na targowisko, bez względu z jakimi produktami tutaj przyjedzie do nas.